Ewa Kubasiewicz, dzień dobry. Moim gościem jest Bogdan Wiśniewski z Fundacji Labrador. Pan się zajmuje szkoleniem psów ratowniczych i psów dla osób niewidomych, a wcześniej zajmował się pan też szkoleniem psów sportowych. I najpierw chcę pana zapytać, co to była za dziedzina psy sportowe?
Psy sportowe to jest różna taka dziedzina, bo to są psy PT, czyli psa towarzysza, czyli posłuszeństwo, wybrane posłuszeństwo, tak, i były zawody, były Mistrzostwa Polski, no takie. I psy obrończe. Tylko dlaczego to sportowe? Żeby to były na przykład psy obrończe, mają być bezpieczne, tak? I dlatego się różnią od psów użytkowych, gdzie szkoli policja, wojsko i tak dalej, gdzie są szkolone dla policji i wojska. To szkolenie się trochę różni.
No właśnie, to szkolenie się różni. A jak się różni szkolenie psów ratowniczych od szkolenia psów dla osób niewidomych?
O, no <laughs> to na pewno się różni bardzo. Psy ratownicze, czym wcześniej się zaczyna, tym jest po prostu lepiej. I to szkolenie trwa bardzo długo, bo żeby przystąpić do egzaminu, pierwszego egzaminu psa ratowniczego, to pies musi mieć 18 miesięcy ukończony. I nawet jak zda ten egzamin, to jest taki pierwszy egzamin, który nie uprawnia go do udziału w akcjach. Następny egzamin to jest klasy, potem pierwszy to jest klasy zerowej, później jedynka, uprawnia go do pracy, czy w terenie, czy na gruzowisku, ale te psy muszą, nie to, że raz zdadzą egzamin i to jest zakończone, co są szkolone cały czas, co roku praktycznie powtarzają ten egzamin. Natomiast psy dla osób niewidomych, tak, też są szkolone praktycznie od szczeniaka, tylko w pierwszej fazie przebywają u wolontariuszy, którzy też pod okiem trenerów wiedzą, jak nauczyć pewnych zachowań tego psa i dopiero po roku czasu trafiają już do trenerów, którzy szkolą tak jakby specjalistycznie już dla tych osób niepełnosprawnych.
Tak, teraz ten pies ratowniczy i pies dla osób niewidomych to może być labrador, czy to są różne rasy psów?
Ratownicze są bardzo różne, tak? Ratownicze są bardzo różne, bo rasa nie ma tutaj znaczenia, bo tutaj co się wykorzystuje? Zmysł węchu, instynkty, popędy łowieckie, tak? Także natomiast dla osób niewidomych, dlaczego labradory? Labrador jest psem bardzo łagodnym, socjalnym, przyjaźnie nastawionym do człowieka.
I jest to jego zaletą, tak? Bo w przypadku przykładu no, gdzieś takiej niebezpiecznej sytuacji, no znaczy nieprzyjemnej sytuacji, gdzieś w pociągu czy w tramwaju ktoś nadepnie tego psa, to taki labrador najwyżej zapiszczy i się wycofa. Inne rasy mogłoby być no, to dużo groźniejsze, bo mógłby no, użyć zębów czy czegoś innego. Także o tym myślę. No.
Pies ratowniczy w jakich akcjach bierze udział?
W ratownictwie psy są uczone do pracy w terenie, tak, i do pracy no, na gruzowisku, czyli w sytuacji zawalenia budynku, no, jeżdżą ze straży w sytuacjach tam trzęsienia ziemi i tak dalej. No i są egzaminy, tak jak mówiłem, egzaminy terenowe już klasy pierwszej, tak, to jeżeli pies ma tą jedynkę, co roku musi powtarzać, tak? Nie to, że zdał i ma już je na całe życie, tylko co roku musi powtarzać, to uprawnia do udziału w akcjach. Natomiast egzaminy gruzowe, jeżeli nie popełni żadnego błędu, to może zdać i dostać na okres 2 lat no, ważność egzaminu. Jeżeli jest jakiś tam minimalny błąd, no to egzamin jest zmniejszony do 1,5 roku, tak.
Czy pies jest przypisany do konkretnej osoby?
Tak, oczywiście. W ratownictwie też. Jeżeli pies, pomimo że ma swoje umiejętności, ale zdaje z określoną osobą. Jeżeli ktoś chciałby użyć tego psa, używać w akcjach inna osoba niż ten pierwszy, kto zdał, też musiałby zdać egzamin, czyli no, nie uprawnia, że pies jako pies dał, tylko to zdaje zespół, tak? Także że to jest szalenie ważne.
Czyli ten zespół, rozumiem, to jest pies i człowiek.
I człowiek.
To jest pies i człowiek i trudno byłoby rzeczywiście przypisać tutaj drugą osobę, prawda? Chyba to się rzadko zdarza.
Ja powiem pani, że no, w ratownictwie są ludzie, którzy lubią tą pracę, chcą pomagać ludziom i są bardzo aktywni i współpracują, bardzo współpracują ze sobą. Także w niektórych przypadkach zdarza się, że no po prostu dubluje się, że tego psa użycza się, bo w razie przykładowo no, przewodnik tego psa zachoruje, pies jest wspaniały, no to nie mógł być użyty w akcji, bo ktoś inny nie ma uprawnień. Dlatego Rzadko to jest, ale no, zdarza się, że powtarzają sobie no, egzaminy z inną osobą.
A jak to wygląda technicznie? Gdzie mieszka taki pies? Z właścicielem, czy on ma jakieś swoje miejsce mieszkania?
Nie, te pieski mieszkają z właścicielem, tak, czyli z przewodnikiem, także to jest, no głównie na tym się to opiera, tak.
Czyli to jest taki duet zżyty ze sobą, pies i jego właściciel. A jak długo pies jest ratownikiem? Czy to jest określony wiek?
Określony wiek, no do końca tak określonego wieku nie ma, bo liczy się sprawność psa. No i tak jak mówiłem, te egzaminy są odnawiane praktycznie co roku. Pies musi się wykazywać, no, że nie popełnia żadnych błędów, że jest sprawny, tak, w wykonywaniu tych zadań. Jeżeli nie, to nie zdaje egzaminu i nie może brać wtedy udziału w akcjach. Ale generalnie to jest, w niektórych krajach mówią, że do 8 lat. U nas są psy, które no, pracują dłużej, niektóre i 10, i 12 lat, mówię w ratownictwie. Natomiast dla niewidomych pieski, jeżeli już są przekazane tej osobie, klientowi, mogą pracować do 8 lat. I później trzeba sprawdzać. Musi się wypowiedzieć w tym temacie weterynarz, czy pies nadaje się do dalszej pracy i przyjeżdża też instruktor i sprawdza, czy dalej pies jest sprawny. Jeżeli tak, to dostaje przedłużone o 1 rok. Tak? Także generalnie, tak jak mówię, no to mają do 8 lat, no w tej fundacji Labrador, tak?
Tak, a co się później dzieje z takim psem, jak on nie zdaje egzaminu, czyli jest przypisany do konkretnego właściciela? To co dzieje się z takim psem?
Tak, powiemy sobie teraz, bo nie mówimy o psach dla osób niewidomych, tak, bo
Nie, mówimy o psie ratowniczym.
ratowniczym. Większość to są psy, gdzie osoby mają to prywatnie. Mamy swojego psa i jego uczymy do ratownictwa. To jest nasza pasja, poświęcamy temu no, czas, no, bardzo dużo, bardzo dużo czasu. I niezdany egzamin nie powoduje tego, że pies jest no, gdzieś tam eliminowany. Pies nadal jest u nas, no, u danego człowieka, przewodnika, a on, jeżeli popełnił pies jakiś błąd, no to stara się jak to no, wszystko naprawić. A wiek psa, no rzadko, no ja nie znam takich osób, które by no, pozbywały się swojego psa. Czekają, no.
aż no, naturalnie trzeba będzie
Czyli pies jest z nami do końca.
z nami do końca, tak.
Tak, a proszę powiedzieć, bo kilkakrotnie pan użył takiego sformułowania, że pies popełnił jakiś błąd. Czyli jaki błąd może popełnić pies, pies ratownik?
Pies ratownik na przykład oznaczył na gruzach, oznaczył jedzenie, tak? No, gdzieś tam rozsypane jest jedzenie, bo dużo, dużo rzeczy no, jest podkładanych. Są ubrania, czy jak to mówimy, ciuchy, które pachną człowiekiem, a pies musi odróżnić. Musi człowieka żywego, a nie zaznaczać no, szafę na przykład z ciuchami, czy otwartą lodówkę, tak? Także to jest szalenie ważne i czasami może się zdarzyć, że pies popełni błąd, ale później przewodnik nad tym pracuje, w zespołach pracują, doprowadzają tak, że pies jest sprawny, tak?
A w jaki sposób pies zaznacza na przykład, że tam jest człowiek?
W Polsce dozwolone są trzy rodzaje oznaczeń, tak? Jedno to jest, jeżeli pies znajdzie osobę poszkodowaną, oznacza przeszczekanie. Zostaje przy tej osobie i szczeka, dopóki nie przyjdzie przewodnik, tak? Natomiast drugie oznaczanie to jest tak zwane psy meldunkowe, czyli znajdzie tą osobę, wraca do swojego przewodnika i w określony sposób, no różnie to jest, na przykład kładzie się, czy przed nim siada i szczeka, czy różnie to może być, czy ta osoba ma przywiązany do siebie taki aporcik, pies pociąga i wtedy ta osoba wie, że pies znalazł, przypina psa na smycz i na komendę tam prowadź, pies doprowadza do tej osoby, którą wcześniej znalazł. I psy tak zwane rolkowe to mają podwiązaną przy obroży tak jakby krótki aporcik i w momencie znalezienia tej osoby biorą do pyska aport, wracają do swojego przewodnika, przewodnik widzi, dopina psa na smycz i też pies doprowadza, tak?
Później już do pracy wkraczają ludzie.
No tak, tak. To wkraczają ludzie, oczywiście, strażacy.
To teraz porozmawiajmy trochę o pomocy osobom niewidomym, bo psy również szkolone są w tym zakresie. Jak wygląda szkolenie psa i skąd ten pies się bierze? Czy to jest pies zakupiony przez osobę niewidomą, czy niewidoma osoba po prostu otrzymuje takiego gotowego psa, czy osoba niewidoma bierze udział w szkoleniu psa?
Nie, osoba niewidoma nie bierze udziału w szkoleniu psa. Później, jak już jest pies wyszkolony, bierze udział w przekazaniu. Ale najpierw zakupuje się szczeniaka, tak?
Szczeniaki zakupuje się w hodowli, testuje się te psy, tak? Są różne testy, przykładowo testy Campbella i według tych testów sprawdza się pieska i wyznacza, które nadają się przykładowo bierzemy dla osób niewidomych. Ale te psy trafiają do wolontariuszy, tak? I u wolontariuszy pod okiem też trenerów, bo spotykają się tam przynajmniej 2 razy w miesiącu się spotykają i trenerzy informują, w jaki sposób, jak sobie radzić, w jaki sposób uczyć określonych zadań psa. Przede wszystkim dla tych psów wymaga się, żeby nauczyły się normalnego życia, czyli funkcjonowania jak to jest na mieście, wyjść na ulicę, w domu, jak zwyczajny pies. Oczywiście też trochę uczą się i tych zasad takiego posłuszeństwa, bo wolontariusze też pod okiem tych trenerów uczą tego posłuszeństwa, ale po roku czasu te psy trafiają wtedy w ręce trenerów i około 6-7 miesięcy pies jest uczony specjalistycznie i dopiero trafia do osób niewidomych.
Jeszcze pana zapytam, bo chodzi o test Campbella, ale istnieje też kilka testów, takich, które predysponują szczenięta, a jednym właśnie z nich jest ten test Campbella. On został stworzony w 1975 roku.
75, no.
A na czym to polega?
Dużo tu mówić. To sprawdza się najpierw, jak pies szczeniaka wprowadza się w zupełnie obce miejsce, w którym dotychczas nie przebywał i obserwuje się czas, po jakim czasie i jak zachowuje się pies. Pies zaczyna zwiedzać określone przykładowo pomieszczenie, tak? Bo niektóre psy, zostając w nowym miejscu, są jakoś wypłoszone i one oczywiście od razu, to później wychodzi, że to się nie nadają do dalszego szkolenia. No różnie jest, później jest reakcja i na zabawki, tak, reakcja na zjawisko, które znienacka zaskakuje psa, reakcja na hałas. No to wszystko bierze się pod uwagę, w jakim czasie pies reaguje.
Bo to jest pewnie tak, to jest taka ocena towarzyskości, chęć towarzyszenia człowiekowi. Też wiem, że bada się takie kładzenie na grzbiecie, bo
Oczywiście tak. I patrzy się po jakim czasie, jak pies reaguje, czy jest uległy, czy próbuje się wyrywać.
no właśnie, czy akceptuje naszą dominację, bo to ważne, prawda?
Tak, to tak.
No i taka reakcja na gesty dominacyjne, jak on reaguje.
Tak, no i dla osób takich, no właśnie dla niewidomych, nie potrzebujemy psa, który by się wyrywał, szarpał, który jest dominantem, bo no stwarzałby tutaj tej później może trenerowi nie tyle, ale no tej osobie niewidzącej no jakieś problemy. Dlatego no to musi być wszystko wyważone.
To ten test jest bardzo też ciekawy, bo jest na przykład reakcja na unieruchomienie łapki. Chodzi o to, jak szczeniak reaguje na dyskomfort.
No tak, to jest, czy wtedy jest uległy, bo to pokazuje, bo to określony czas, tak, sprawdza się około przynajmniej 30 sekund, czy no, będzie uległy, czy zaczyna próbować się wyrywać, jak trzymamy za tą łapkę, czy podgryzać, to wszystko ma wpływ i w zależności od tego dostaje punktację i później no, końcowy wynik mówi o tym, do czego ten pies, czy się nadaje, czy się nie nadaje. Ale jeszcze ja powiem tak, że bardzo ważne jest te osoby testujące, które przyjeżdżają, testują te szczenięta, mają swoją taką intuicję i doświadczenie, że też bez względu na to no, jakoś tam no, klasyfikują tego psa, czy się nadaje, czy nie.
A gdyby pan miał powiedzieć, te psy dla osób niewidomych, one rzeczywiście są bardzo pomocne, prawda?
Oczywiście, że tak.
A dużo osób z tego korzysta? Czy osoby w ogóle wiedzą, że mogą skorzystać z czegoś takiego? Z takiej, nie wiem jak to nazwać, usługi, czy jak to nazwać?
Bo pani wcześniej pytała, czy niewidomi biorą w tym udział w szkoleniu. Nie, tak jak mówiłem, psy są szkolone przez, tak jak mówię wcześniej, trochę wolontariuszy, później instruktorów i później jest okres przekazywania psa, trwa przynajmniej 10 dni, gdzie ta osoba uczy się no, współpracować z psem. Oczywiście wcześniej została poinformowana, w jaki sposób, jak się pracuje z tym psem, żeby no nie popełniać od razu błędów pracując z tym psem. Robi to oczywiście pod okiem instruktora, jest przekazywany i uczy się wymagać, bo pies jest zwierzęciem stadnym i no wie, że osoba, która ją uczyła, no to trzeba być posłusznym, wykonywać to, co został nauczony. Ale z drugą osobą, no może chcieć próbować, czy ja muszę koniecznie to robić, czy nie muszę koniecznie. I ta osoba musi być konsekwentna, bo w szkoleniu wszystkich psów najważniejsza jest konsekwencja, tak?
No tak, na takim psie spoczywa ogromna odpowiedzialność, bo dba o bezpieczeństwo opiekuna w czasie wspólnego na przykład spaceru. No i tu nie wszystkie psy by się nadawały, bo na przykład jest taki Shiba, pies, tego trudno jest wytrenować, a nawet jak się wytrenuje, to on tam w którymś momencie i tak zapomina.
No tak, zresztą powiem pani w ten sposób, że te psy też są nauczone, że inaczej reagują, kiedy mają założoną uprząż, czyli są w pracy, pomagają tej osobie niepełnosprawnej, niewidzącej, a inaczej, jeżeli są na luźnej smyczy, czyli przykładowo, jeżeli pies pracuje, nie powinien zwracać uwagi na inne psy. Oczywiście tam może spojrzeć, ale nie jest chętny do zabawy.
Ale nie odchodzi na przykład od właściciela, czyli rozumiem, że do takiego szkolenia bierze się psy, a nie suczki.
Tak, on ma wykonywać swoją pracę. Nie, powiem pani, że psy i suki i nie wiem, nawet może i suczki nawet bardziej się sprawdzają, ale to nie ma znaczenia, tak? Bo wszystkie psy, tak, bo psy są kastrowane, suki sterylizowane.
To nie ma znaczenia. No bo, czyli nie reagują na takie bodźce damsko-męskie, jakby to kolokwialnie powiedzieć. Teraz labradory, dlaczego właśnie akurat ta rasa, ona jest dość popularna w Polsce, bo to są psy myśliwskie, ale właśnie je wyróżnia świetna pamięć, szybko i chętnie się uczą i też znoszą dobrze częste zmiany opiekunów i są łagodne w stosunku do ludzi. To są właśnie chyba bardzo dobre cechy.
Tak, to są bardzo dobre cechy. Ta łagodność, przyjazne nastawienie do ludzi. Tylko ważne, żeby osoby, które są na zewnątrz i widzą, jak pies taki jest w pracy, czyli jest w tej uprzęży, to żeby go nie zaczepiały, nie przywoływały, nie smokały. No, labradorki, to co mówiliśmy, bardzo nastawione są pozytywnie do ludzi i to jest ich zaletą, ale w pewnych sytuacjach czasami może przeszkadzać, czyli te osoby nie powinny nadużywać. I co jest ważne, labradory bardzo, niektórzy mówią, że wychodzą nie na spacer, tylko wychodzą na to, żeby się najeść.
Czy taki...
Oczywiście tego my oduczamy, ale to jest zaletą, że na ten bodziec pokarmowy są bardzo aktywne, więc łatwiej można po prostu je nauczyć, tak? I to się wykorzystuje.
Powiedział pan, że szkolenie psa trwa około 2 lat. Jest to proces bardzo kosztowny, czasochłonny. Średnio po 6-8 latach psy pracujące przechodzą na emeryturę. No i na tą emeryturę gdzie przechodzą? Do rodzin zastępczych czy zostają z tym opiekunem?
Proszę panią, praktycznie zostają z tym opiekunem. No ja akurat nie przypominam sobie, żeby ktoś rezygnował z takiego psa. Są sytuacje, że nawet te osoby biorą drugiego psa, czyli młodego, nauczonego, a tamten, bo przeszedł już na emeryturę, ale tamten jest dalej w ich domu.
Są takie podstawowe komendy, których się uczy, czyli ten pies rzeczywiście, bo musi tak wiedzieć, żeby zrobić zakręt w prawo, w lewo, pokazać drzwi, przejście, pójść do przodu, pokaż schody w górę, pokaż schody w dół, prowadź do autobusu, pokaż miejsce siedzące, no to naprawdę ta wiedza tego psa musi tu być ogromna.
No oczywiście wiedza. Pies musi dużo, dużo przejść praktyki, tak? Czyli on przykładowo no już po 2, 3 miesiącach niby zna te wszystkie komendy, czy tam drzwi pokaż, schody pokaż, schody dół, schody góra, przejście pokaż, tak? I to lewo, prawo, to zna, ale to musi powtarzać, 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 żeby no już to było no jakby to nawykiem takim, żeby to się bardzo, bardzo utrwaliło, tak?
Czyli to jest taki pies przewodnik. Czy on powinien mieć jakąś specjalną uprząż i na przykład na szelkach jakiś napis, że jest to pies przewodnik?
Tak, tutaj mają, tu w fundacji ta uprząż jest taka specyficzna, bo jest biała, widoczna i jeszcze na tej uprzęży jest napis, że to jest pies nie przeszkadzaj, pracuje, tak, i że to jest pies asystujący, tak, żeby ludzie nie zaczepiali, bo często jak na przykładowo, jak się dochodziło do przystanku, bo pies przystanek pokaż i później miejsce pokaż na przystanku, no to ludzie próbują głaskać tego psa, odzywać się do niego. Ten napis powoduje to, że zwracają uwagę, nawet jak się zapomną, to za chwilę przeproszą. I to jest ważne, już teraz jest coraz mniej takich zachowań, bo no, ludzie no, mają coraz więcej, jak to mówią, doświadczenia,
I świadomości.
świadomości, tak? Może i coraz więcej tych osób niewidomych już używa te psy, chodzi po mieście, tak, że to no, zaczyna jakby to działać, funkcjonować.
Trzeba powiedzieć, że pies przewodnik to dla osoby niewidomej to nie tylko oczy, ale także najlepszy przyjaciel.
No oczywiście to jest, no wszyscy traktują później to jak członka rodziny. I nawet powiem pani, to jest bardzo trudno, bo wolontariusze, tak jak i trenerzy, no wolontariusze często pierwsze te psy, no to pojawiają się przy przekazaniu, oddaniu tego psa. Łzy w oczach jest no przykro, przykro, bardzo przykro, ale wiemy, że to robimy dla no, szczytnych celów i dlatego jest to łatwiej. Tak samo i instruktorzy, no, w pierwszej fazie no, mnie też było ciężko oddawać psa, bo ja zawsze swoje psy miałem do końca ich życia, ale no wiadomo, że trzeba tego psa przekazać i któryś pies z kolei, no już jest dużo łatwiej, to tak jak lekarz ma styczność z osobami, no, które chorują, tak, no i nieraz w trudnych sytuacjach i łatwiej mu po pewnym czasie, pierwsze to na pewno przeżywa, tak jak i strażak, no jakieś no, te sytuacje, gdzie spotykamy tego człowieka, no bardzo uszkodzonego, ciężko się przeżywa, ale no po iluś tam razach zaczyna to jakoś to przechodzić trochę.
Tutaj jak wyglądają sprawy przepisów i takiej życzliwości i zrozumienia, no bo osoba niewidoma może studiować, no i czy taki pies może z nią wejść, czy nie napotyka na problemy. Czy osoba niewidoma, która chce wejść z psem do restauracji, nie napotyka na problemy.
No wie pani, no zdarza się, że napotyka, tylko te osoby niewidzące, tak samo i instruktorzy mają przy sobie taki wyciąg z ustawy, tak? I tam jest opisane, że gdzie pies może wchodzić. Także praktycznie taki pies asystujący może wchodzić wszędzie, nawet do kościoła. Także nie wszyscy ludzie to do końca wiedzą, ale jak mówię, no ja też na początku miałem kłopoty, gdzie wchodziłem, ucząc psa, wchodzi się do sklepu, czy do sklepu spożywczego, czy różnie do jakiejś tam Agata meble i ludzie, no, czy ochrona starała się wygonić tego psa, ale po no, przekazaniu informacji, pokazaniu, my mamy ze sobą właśnie taki wyciąg z tych ustaw, przeczytaniu, już później nie ma problemu, wchodzą. I później jest coraz łatwiej, już jeden drugiemu przekazuje i myślę, że po pewnym czasie będzie, no, nie będzie stanowiło to problemu. Ale czasami się zdarza, tak samo ja wiem, jak tu niektórych, że pies, bo psy te jeżdżą na przykład, mogą chodzić bez kagańca i chodzą bez kagańca. I w tramwaju czy w autobusie no zdarzało się, że kierowca zatrzymuje autobus i każe założyć kaganiec albo wysiąść. No i czasami były takie problemy, ale no już ich jest coraz mniej.
Po prostu świadomość musi być większa, musimy mieć wiedzę na ten temat, że jest to pies szkolony, nie zrobi nam krzywdy, pomaga osobie, która jest niewidoma.
No oczywiście, że tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Parada był Bogdan Wiśniewski. Pan jest trenerem, szkoli pan psy, prawda?
Tak, tak.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję.